Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul i mierzymy, ale to nie będzie takie zwykłe mierzymy. Będzie to mierzymy z Zary oraz z H&M-u. Zazwyczaj nagrywam takie filmy dwa osobne, ale ostatnio powiedzieliście, że lubicie, kiedy te mierzymy są dłuższe, treściwsze i jest więcej rzeczy, więc pomyślałam, że Wam dzisiaj zaprezentuję je w jednym filmie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Na pierwszy ogień Zara. Jak widzicie, mam tutaj wielkie pudło. Wszystko zamówiłam online, przyszło szybko. No i tak. Pomyślałam sobie, idąc tropem mojego nieudanego zakupu, ostatniego futerka czarnego, oczywiście sztucznego futerka, stwierdziłam, że zamówię z Zary, może będą trochę mniejsze, trochę w innych kolorach. Podoba mi się to futerko, przynajmniej podoba mi się na stronie, podoba mi się, jak modelka się w nim prezentuje. Zaraz Wam pokażę numer referencyjny, bo na pewno będziecie ciekawi, a z H&M-u zostawię Wam linki, żebyście sobie mogli wejść. No z H&M-u też mam dość sporo rzeczy. O, tutaj mamy numer. Jest numer referencyjny. No i tak, futerko XS. Całkiem fajny kolor. No i teraz pytanie, <laughs> czy na mnie będzie pasować? Sama nie wiem. Bardzo fajna koncepcja. Ja mam coś podobnego z Zary, taki beżowy misiek, który mam już od jakiegoś czasu i bardzo go lubię, tylko że on jest trochę inaczej skrojony. On jest taliowany i naprawdę bardzo dobrze się w nim czuję. Tutaj mam wrażenie, że te futerka po prostu może nie są dla mnie. Nie wiem, jak Wam się wydaje, bo zawsze to wszystko można oczywiście odesłać. 249 zł z Zary. Jest to zrobione całkiem spoko, ma tutaj podszewkę, jakby bez zarzutu, muszę powiedzieć. Jest to wykonane, natomiast kolor też mi się podoba, taki taupe, jasny taupe, ale no widzicie, różnie to bywa. Jak ktoś nie jest taki bardzo wysoki, to może nie za dobrze w nim wygląda. Kolejna rzecz to jest drugie futerko, tym razem krótsze i tym razem już takie bardziej puchate. Na dżety, bo to futerko, które przed chwilą widzieliście, jest na guziki i to jest SK 399. Czemu to jest 399? Tutaj macie numer referencyjny, żeby sobie zeskanować. Rozmiar S, bo nie było XS-ek. No i uwaga. <laughs> Sienna Miller, to na pewno świetnie by w tym wyglądało, no ale umówmy się, prawie robi wielką różnicę. Generalnie no to chyba nie, ale podoba mi się w ogóle ta koncepcja, podoba mi się kolor i też mi się, wiecie co podoba, że to nie pyli, nie wychodzą te kłaki z tego, jak to nazwać. No ale jest to już taki specyficzny typ.
Trochę grzeje, no ale wiecie. No ja jeżdżę samochodem, więc może nie mam aż takich wymagań. Jednak czuję się w nim, musiałabym się jeszcze oczywiście spojrzeć normalnie w lustrze, ale czuję się w nim tak trochę chyba za duża. Też dobrze jest zrobione, tylko zastanawiam się, dlaczego to jest droższe prawie o stówę od tego. Nawet więcej. 399, 400. No i ma te jety. Teraz kolejna rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest, chociaż nie wiecie co, jak patrzę, bo ja właśnie specjalnie dzisiaj mam czarny sweter, żeby się przekonać, czy to obłazi i trochę to rzeczywiście obłazi, ale nie aż tak. Delikatnie. Wzięłam sobie też taką kurtkę jeansową, bo ja jestem w poszukiwaniu kurtki jeansowej już od jakiegoś czasu, dobrego czasu. Mam jedną kurtkę jeansową, taką za pupę, też z Zary, kupiłam ją z drugiej ręki, więc fajnie, naprawdę jest ekstra, ale chciałam krótszą. No i dziwnym trafem pojawiła się w Zarze. Podoba mi się w ogóle kolor. Chciałam coś takiego bardziej taliowanego właśnie, ale ona nie jest taliowana. Ona jest krótsza po prostu i wydaje mi się, że z tyłu tak się jakoś dziwnie układa, to mi się nie podoba, ale w ogóle bardzo podoba mi się kurtka jeansowa, taki vibe kurtki jeansowej. Myślę, że to jest fajna rzecz, mieć kurtkę, dobrą kurtkę jeansową. Znaczy dobrą, taką dopasowaną do nas, oczywiście nie mówię jakąś tam drogą, nie wiadomo jakiej firmy, ale taką jedną fajną kurtkę jeansową i takiej szukam, tylko zastanawiam się, czy to jest ta, chyba nie, ale kolor to jest idealny w sumie. Kolor i ona kosztowała całkiem spoko, bo 139, ja sobie wzięłam XS i ona, jak widzicie, jest trochę oversize'owa, chociaż ja noszę rozmiar XS. Dobra, następna rzecz, którą sobie wzięłam, to jest sukienka. Aha, jeszcze tutaj sobie wzięłam jeansy, jest tego dość sporo. Następna rzecz to jest sukienka. Ta sukienka jest bardzo prosta, ale przez to, że jest takiego materiału, myślę, że może być interesująca. Bardzo mi się podoba, że ten czarny jest taki głęboki czarny, wiecie, że ja kocham czarny. Ma tutaj ściągacze, więc będę musiała ją zmierzyć, żeby Wam pokazać, jak się prezentuje. Z tyłu jest suwak, jest bardzo miłego materiału w dotyku i nie ma poduszek, ale tutaj jest tak uszyta, że jest takie wrażenie trochę. Więc na pewno te bufki będą widoczne. No i jest tutaj zabudowana, mocno zabudowana, więc tak naprawdę cała ta sukienka swoją prostotą i tym, że jest z takiego materiału, robi całą robotę. Także będziemy przymierzać i to się wszystko okaże. I wzięłam tutaj sobie dwie pary spodni, 34 rozmiar.
Słuchajcie, 119 zł. Pokazałam Wam tą sukienkę, numer referencyjny. Zawsze mnie o te numery referencyjne prosicie, a potem jest trochę ciężko mi je Wam odnaleźć. A ta sukienka kosztowała 199, więc jak na sukienkę z Zary, to myślę, że całkiem dużo. O, dobra. I tak, te spodnie to są spodnie rozszerzane delikatnie, tylko że jak wiecie, ja jestem niska i one będą dla mnie za wysokie. Ale je przymierzę i bardzo mi się podoba, jak wiecie co, ten kolor. I on mi się nawet bardziej podoba niż na stronie, bo na stronie miał takie jasne prześwity, a to jest w sumie pierwsza rzecz, która wygląda lepiej tego zamówienia, poza może sukienką, na żywo niż na stronie. No i klasyk, rurki, które teraz już są totalnie passé, ale ja lubię rurki. 36, więc widzę, że trochę już będzie za duże. Też mi się podoba kolor, też mi się podoba tutaj prosty jeans, ale chyba stan będzie dla mnie za wysoki, bo wtedy pupa nie będzie się tak ładnie prezentować. Więc to też trzeba będzie przymierzyć. I ostatnia rzecz z Zary to jest taki bliźniak, który wzięłam, żeby zobaczyć. I już w dotyku czuję, że to nie jest to. To jest taka kamizelka, wszystko się kupuje osobno. Kamizelka 89,90, znaczy taki top może z dzianiny, to się chyba tak profesjonalnie nazywa. Top z dzianiny, krótszy. O, taki. I do tego jest kardigan. Z takiego samego materiału, taki sam kolor, taki typowy bliźniak, który kosztował 119 i to jest rozmiar SK. I to jest chyba najmniejszy rozmiar, który był na stronie. Już możecie sobie skopiować ten numer referencyjny. I tutaj SK też była najmniejszym rozmiarem na stronie, więc jest SK, MK, LK i XLK chyba. Chociaż nie jestem pewna, że ta XLK na pewno występuje, także będziecie musieli to sprawdzić. Podoba mi się kolor i w ogóle pomysł. Natomiast, no, to wiecie, to nie jest taka super naturalna dzianina. Ja ostatnio staram się kompletować swoją szafę naprawdę z dobrych materiałów. No ale tutaj nie mogłam się trochę powstrzymać i chciałam zobaczyć, jak to wygląda, bo dawno też nie zamawiałam rzeczy z Zary, więc się przekonajmy za chwilę, ale najpierw może otworzymy sobie resztę rzeczy z H&M i potem przymierzymy sukienkę, bliźniak oraz jeans. Teraz mamy H&M. Zacznę od gadżetów, bo były na jakiejś tam promocji. Takie klipsy. Ups. Nic specjalnego, powiem szczerze, ale zobaczmy, jak z jakością.
Różowy i zielony. Coś około 6 zł. Zostawię Wam linka pod spodem. Klamry takie. Okej, już jakiś pop of color. Tutaj mamy naszyjnik z taką kłódeczką i już widzę, że go odeślę, bo jakość nie dla mnie. O, takie koraliki i kłódka. Znaczy to jest, wiadomo, że to jest sztuczna biżuteria, tak? No ale ja myślałam, żeby to akurat w prezencie komuś dać i jednak coś innego poszukam. Klamry pewnie zostawię. Ostatnio mam fazę na taki kolor, taki błękitny i takiego swetra szukałam i zobaczyłam w H&M-ie, że są golfy. O, tutaj jakaś nitka. Że są takie golfy i wzięłam sobie XS i w sumie może niedobrze, że wzięłam XS-kę, dlatego że zazwyczaj lubię, kiedy te swetry są trochę bardziej oversize'owe, można je na przykład założyć do leginsów. Natomiast nazwa chyba jest, że to jest sweter oversize'owy i dlatego wybrałam XS-kę, także zobaczymy. Kolor mi się podoba, natomiast w dotyku, no to tak wiecie, różnie to bywa. Wzięłam sobie dokładnie też taki sam beżowy sweter, który tutaj występuje. Wzięłam sobie również taką sukienkę, odłożę, taką sukienkę, która jest teraz bardzo modna i to jest sukienka, która była w ogóle na promocji za 30 zł, więc pomyślałam sobie, czemu by nie, sprawdzę, jak będzie wyglądać na żywo i to jest SK. Szara, z krótkim rękawem, zdecydowanie na lato, pewnie dlatego teraz jest przeceniona, skoro mamy już zdecydowanie bardziej jesienne klimaty, ale nawet do takich kozaków. Gołe nogi, takie ciężkie kozaki i jakiś kardigan, czy nie wiem, chociażby ta kurtka jeansowa, futerko, skóra. Myślę, że może wyglądać całkiem zacnie, także to też jest do sprawdzenia. W H&M-ie były leginsy z ekoskóry i ja się czaiłam na takie leginsy brązowe. Jeżeli znajdę, to też Wam zostawię linka pod spodem, ale one były cały czas wyprzedane, te brązowe, przynajmniej w moim rozmiarze i chciałam zobaczyć, jak się prezentują te czarne. No nie wiem. Nie wiem, czy będę je nawet rozpakowywać, bo wydaje mi się, że są zbyt błyszczące. Jednak trochę za bardzo. Ale pomysł ekstra, fajny. Bardzo fajny. Do tego mamy taki sweter, kardigan, który w ogóle jakieś ostatnie sztuki był cały czas wyprzedany. Nie wiem, chyba miałam szczęście. Krótki kardigan i zauważyłam, że to jest teraz bardzo modne. Albo taki kardigan, który Wam przed chwilą pokazałam właśnie. O. Lub taki dłuższy, ale nie do kostek, tylko Dokładnie taki. Także ja co prawda mam teraz sweter czarny, gruby sweter, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Chodzi mi, żebyście zobaczyli. Nawet można tak wyskoczyć zamiast kurtki, tak? Tutaj mamy pasek i były ciemny, jasny. Ten kolor to jest jakiś wielki szał. I do tego na przykład ciężkie buty. Uważam, że super by to wyglądało. Jakaś torebka, okularki i już. Fajnie, fajnie to wygląda. Natomiast ja zawsze się boję, że te swetry zaraz się zaczną kulkować, bo ja uwielbiam kolory swetrów z H&M-u. One mają rzeczywiście świetne odcienie. Tylko że ten sweter po jednym sezonie jest już dziadem. To jest mój problem. Oczywiście ja mówię o takich swetrach w takich cenach, no bo nie mówię o kaszmirowym swetrze. Ile ten kosztował? 129, jeżeli dobrze pamiętam, tak? Wszystko Wam zostawię pod spodem. Oczywiście. A tutaj nie ma cen. Ciekawe, że nie ma cen. Więc mamy ten sweter i mamy tutaj także spodnie jeansowe, bo chciałam zobaczyć, jak spodnie jeansowe z H&M-u się przedstawiają na żywo. Dawno też spodni jeansowych z H&M-u nie kupowałam, nie przymierzałam. Pamiętam, że miałam na studiach takie jedne z H&M-u, które były rewelacyjne, najlepsze. Świetnie się w nich czułam, one rzeczywiście były wytrzymałe, rozciągały się. O Jezu, jaki <laughs> wysoki stan! Dla mnie przynajmniej. I one są też rozszerzane, bo takie chciałam przymierzyć i widzę, chociaż nie, no jakbym tak dotąd miała te spodnie. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. 34. No nieźle. Okej. Dobra, to w takim razie zaczynamy mierzenie. One też kosztowały coś w granicach stówy. 139. Mniej więcej rozmiar 34. I tyle, bo czasami są te rozmiarówki 34 na 28, na 30, na 32, tutaj było po prostu 34 i sprawdzałam, ile na stronie ma wzrostu modelka i jak to wygląda mniej więcej. No ale ten tył, no trochę jednak za wysoki stan dla mnie. Zobaczymy. Zaczynamy, mierzymy. Zaczęłam od H&M-u, przewrotnie, te mierzymy. Mamy golf swetrowy, oversize'owy, jest to rozmiar 34, błękitny kolor i mamy te jeansy z H&M-u. One mnie zaskoczyły, dlatego że nogawki są ok. Tak jakbym oczywiście założyła obcasy, to by wyglądało zupełnie inaczej. Natomiast nawet do trampek, które ja kocham i noszę, generalnie płaskie buty, spoko by przeszło, natomiast ten stan moim zdaniem jest trochę za wysoki i ja nie lubię, jak się układa pupa w takim wysokim stanie. Oczywiście to zależy od spodni, tak? Natomiast tutaj wszystko jest fajne, ale no ja się będę źle czuła w takich chyba spodniach, ale to jest rozmiar 34 i one rzeczywiście fajnie się prezentują. Kolor jest super, ale no jakoś taka, wiecie, Nie wiem, czy chcę mieć taki sweter po prostu u siebie w szafie, który wyrzucę, wolę chyba sobie kupić taki sweter z lepszych materiałów. No ale zobaczyłam go i błękitny będę się na pewno dobrze czuła. Także jest do polecenia, jeżeli, nie wiem, umiecie na przykład dbać o takie swetry lub macie ochotę. Ja wiem, że ten sweter będzie mi służył, będę go nosiła często, natomiast szybko mi się zmechaci, <laughs> to mnie będzie denerwowało, a nie chce mi się kupować swetra, z którego będę zaraz zdejmowała, wiecie, jakieś tam kulki i tak dalej. Więc zastanawiam się jeszcze nad nim, ale dajcie znać, co myślicie o tych jeansach i właśnie o tym swetrze. Jest jeszcze właśnie beżowy kolor, który widzieliście, taki podobny bardzo do tego kardiganu dłuższego. Jeszcze dla porównania zostałam w tym swetrze i przymierzyłam te rozszerzane jeansy z Zary i powiem Wam, że ten sweter jest naprawdę fajny, bardzo mi się podoba ten kolor. Tylko martwię się, że skład mnie będzie zdenerwował, ale bardzo spoko jest. Bardzo, bardzo. W każdym razie jeansy z Zary mają trochę inny kolor, też są z wyższym stanem, ale nie aż takim wysokim. Wydaje mi się, że lepiej się to wszystko tutaj prezentuje w tych rejonach. Nie do końca mi się podoba to, że są takie prześwity białe, ale też znowu ta długość jest bardzo okej, bo mogłabym z powodzeniem też chodzić w tych spodniach w trampkach, więc jeżeli Wy jesteście troszeczkę wyższe, to będziecie miały idealną długość. Zresztą w Zarze też jest taka sekcja dla wyższych dziewczyn, jakby co, już od jakiegoś czasu, więc tam możecie się rozejrzeć. Sweter jest fajny i ten kolor drugi też jest ekstra. Taki beżowy. Wiem, że wiele dziewczyn uwielbia takie beże teraz na jesień. No ja mam w sobie te swetry z Mormois, które bardzo lubię i też chciałam po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo chciałam coś z golfem. Albo i nie, ale takiego oversize'owego właśnie w tym niebieskim kolorze. Jestem, kochani, w tym bliźniaku. Rozpięłam sobie ten sweter, kardigan. I on jest naprawdę krótki. Nie powiedziałabym, że to jest super wysoki stan, bo wiem, że niektóre dziewczyny mi powiedzą, ojej, to nie jest wcale wysoki stan. Dla mnie to jest wysoki stan tych spodni. Czyli sięga mi do pępka i on jest krótszy. Ten kardigan nie jest takim crop topem typowym, no ale jest krótszy. Więc to może być dla wielu z Was karta przetargowa. Podoba mi się w ogóle ten pomysł, wiecie? Ten pomysł właśnie kolorystyczny. Taki monolook, ale no to jest No niestety taki materiał, w którym możemy się pocić, ale to jest fajne. Fajne. Ja mam parę swetrów z Zary, one są ok. No to oczywiście też jest sekcja kaszmirowa z wełną i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie wiem, jaka to jest sekcja. Jaki to jest skład, ale raczej w dotyku to wiecie co, zupełnie nie wygląda. 119 zł to na pewno nie. Ale to można sprawdzić. No raczej to jest taki jakiś tam poliester, nie tylko. Ale wygląda fajnie. I to był jedyny kolor taki, bo też mi się podoba kolor tego szarego. <laughs> Wiem, co niektórzy z Was powiedzą, znowu szary, ale to jest taki owsiankowo-szary. Podoba mi się ten kolor, pomysł, podoba mi się. Mógłby być trochę dłuższy, ale gdyby był dłuższy, to może wcale by się tak nie układał jak teraz. Także do przemyślenia, nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Tutaj mamy, widzicie, takie szersze ramiona, trochę, też nawet fajnie to wygląda, tylko że krótsze, do wyższego stanu. Zastanawiam się cały czas, co z tą sukienką, bo no za 29 zł to myślę, że można się pochylić nad tym. A ta sukienka jeszcze mi została do przymierzenia, jest piękna, tylko wiecie co, patrzę teraz i wszystko do niej się przyczepia. Niestety. Wszystko. Także zobaczmy, jak się będzie prezentowała. A może najpierw wiecie co, tą założę i zobaczymy. Jestem w sukience. Tak się prezentuje. Taka zwykła, prosta. Kolor ma całkiem ok, mi się wydaje. Także może ją zostawię sobie. I znowu tak myślę, że do takich ciężkich butów, no do czarnych rajstop nie do końca dla mnie, ale do takich ciężkich butów, kozaków, nawet cieliste rajstopy, jakaś tam narzutka, coś, kardigan, kurtka, może będzie się prezentować na 29 zł, więc zostawię Wam, nie wiem, czy były inne kolory, bo ona mi się tak rzuciła po prostu, <laughs> wiecie co, przypadkowo, bo tam inni kupili też i akurat ją znalazłam. Myślę, że specjalnie na pewno bym po nią tam się nie wychylała. No i ostatnia sukienka to ta czarna. Piękna, czarna dama. Zdecydowanie ona jest na niższe dziewczyny, bo ja mam wrażenie, że ona jest już taka na granicy. Jeżeli macie 1,70 m, to uważam, że ta sukienka jest za krótka dla Was. Ale to jest moje osobiste zdanie. Kiedy się nachylamy, no to, no nie wiem, ja bym tak nie mogła. Ale jest piękna. Pewnie gdyby to był większy rozmiar, to byłaby dla Was ok. Ja mam 1,62 m i uważam, że jest taka, no wiecie, Jeszcze mi nic nie widać, jak się nachylę, ale jest piękna, no pyli się trochę. Znaczy przyciąga pyłki, o tak może. Jest bardzo ciekawa, taka wiecie co, na przykład idealna na święta, jakieś takie rodzinne wyjście. W zasadzie ta sukienka już robi całą robotę, bo to jest bardzo elegancki materiał. Fajnie też się tutaj te rękawki prezentują, te bufki. No i oczywiście te ściągacze, to też jest fajna rzecz. Ja mam S-kę, gdybym miała M-kę, to ona byłaby trochę dłuższa, ale tutaj nie byłaby już taka wcięta w talii, więc no, podoba mi się. Ale nie wiem, no 200 kosztuje, to też nie jest mało. Jeszcze nie przymierzałam tych spodni, ale wiecie co już, słuchajcie, muszę lecieć, bo mam wrażenie, że to mierzymy trwa bardzo długo. Słuchajcie, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. Cieszę się, że jesteście zadowoleni, że wróciliśmy wszyscy na stare tory. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, dajcie znać. Wszystkie linki Wam zostawiam pod spodem i te numery referencyjne też możecie sobie tam zatrzymać film w pewnym momencie, żeby je zeskanować, jeżeli macie ochotę. A jeżeli chcecie się mnie właśnie dopytać jeszcze o coś, to też wpisujcie. Napiszcie też, jakie sklepy chcielibyście, żebym odwiedziła i zrobiła mierzymy, a bardziej odwiedziła ich strony, <laughs> zamówiła online, bo może nie specjalnie jakoś tak uwielbiam chodzić po sklepach, ale na pewno mogę dla Was zamówić i pokazać, jeżeli będziecie mieli ochotę. Także trzymajcie się ciepło, ściskam Was bardzo gorąco i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa, hej!